Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Lesiu z AttitudePolska, a oto kolejny odcinek WWE Shortcut. Na początku omówmy sobie kilka spraw. Po pierwsze, no w tym tygodniu niestety nie uda mi się wyrobić z nagraniem odcinka o 10 rzeczach, za które zapamiętamy WrestleMania 34, no ale w zamian, jak pewnie wiecie, będzie jutro odcinek Wrestling and Answers, więc jeśli jeszcze chcecie zadać mi jakieś pytanie, no to oczywiście piszcie w komentarzach. Ja tymczasem nie przedłużam i teraz zobaczmy, co wydarzyło się na SmackDown dnia 26 lutego 2021 roku. Zaczęliśmy od wyjścia mistrza Universal, czyli Romana Reignsa, który w skrócie uznawał zwycięstwo nad Danielem Bryanem na Elimination Chamber jako jakieś, nie wiem, największe osiągnięcie w historii profesjonalnego wrestlingu i powiedział, że cała niedzielna noc byłaby perfekcyjna, gdyby nie atak Edge'a. I potem powiedział coś bardzo dziwnego, ponieważ nagle stwierdził, że jednak on nie chce walczyć z Edge'em, mimo że przez ostatni miesiąc cały czas praktycznie błagał Rated R Superstara, żeby to właśnie jego wybrał na jego przeciwnika na WrestleMania. Jednak on teraz mówi, że nie chce skrzywdzić Edge'a, chce, żeby Edge wrócił do swojej rodziny i po prostu nie chce mu zrobić żadnej krzywdy. Później na arenę wyszedł Daniel Bryan, który oczywiście pogratulował Reignsowi zwycięstwa, jednak słyszał gdzieś tam na zapleczu, że podobno niektórzy nie uznają Reignsa za Tribal Chiefa i że uznają go za tchórza. On oczywiście wie, jak bardzo Reigns jest utalentowany, więc żeby nie było żadnych wątpliwości, wyzywa go na Fastlane na pojedynek one on one. Od razu jak Daniel to powiedział, to podszedł do niego Jey Uso, który zapytał się go: gościu, czy ty sobie myślisz, że możesz tak sobie wyzwać Tribal Chiefa na pojedynek, jak gdyby nigdy nic? Tak nie można, to trzeba zasłużyć sobie na taki pojedynek, a ty na pewno na taki pojedynek nie zasługujesz, patrząc na to, że na Elimination Chamber przegrałeś w kilka chwil. Potem podszedł do niego Roman Reigns i zapytał się go po prostu, czy mam znowu ci zrobić krzywdę, a następnie Daniela zaatakował Jey Uso. Segmencik bardzo przyjemny, ale raczej do tego nas przyzwyczaiły początki SmackDown. Wiedzieliśmy, wokół czego będzie się kręcić tygodniówka, no i ogólnie daję ten segment na plus. Później przeszliśmy na zaplecze, gdzie były dwa segmenty. Na początku rozmowa Sonyi Deville z Adamem Pearce'em, do których podszedł Edge i jak się okazuje, pierwotnym pomysłem na Fastlane miał być pojedynek Edge i Daniel Bryan kontra Roman Reigns i Jey Uso, jednak potem Adam Pearce powiedział, że no wiesz, no już Daniel Bryan wyzwał Romana na Fastlane, no to jeśli pokona dzisiaj Jeya Uso, no to będzie w tym pojedynku one on one, a jeśli nie, no to zobaczymy. A dalej przeszliśmy do Samoańczyków, gdzie Jey Uso przepraszał Romana za to, co zrobił. On powiedział: spokojnie, nie ma żadnego problemu, o ile załatwisz sprawę z Danielem Bryanem, więc już wiedzieliśmy, że w main evencie dzisiejszej gali będzie pojedynek Jey Uso kontra Daniel Bryan. Następnie pierwszy pojedynek Rey Mysterio oraz Dominic Mysterio kontra The Alpha Academy. Przed walką Chad Gable jeszcze kilkukrotnie na Title Tronie pokazał to, co Otis zrobił z Reyem Mysterio tydzień temu, no a następnie rozpoczęliśmy walkę, którą Chad Gable wraz z Otisem kompletnie zdominowali, no bo że był taki jeden moment, gdzie tam Mysterio mogli wykonać 619, jednak ostatecznie po tym, jak Otis wykonał splash, Alpha Academy wygrywa i to już drugi tydzień z rzędu, znaczy no dobra, tydzień temu nie wygrali, bo przegrali przez dyskwalifikację, no ale i tak czy siak pokazują się naprawdę z bardzo dobrej strony i nie zdziwię się, jeśli na przykład gdzieś w obrazku WrestleMania będą mieli swój pojedynek o tytuły Tag Team SmackDown.
Jednak my przechodzimy dalej, ponieważ dalej na arenę wyszedł Apollo Crews. Pamiętam niektóre wywiady, w tym miejscu nie powiem, z kim one były, jednak ktoś kiedyś powiedział, że Vince McMahon uznaje, że jak ktoś nosi szalik, no to jest on kompletnym heelem, to jest najbardziej heelowa rzecz, jaką można nosić. No i tak, Apollo Crews przeszedł heel turn tydzień temu, no i teraz wyszedł do ringu właśnie z szalikiem. I szczerze, już się nie mogę doczekać wpisów aktywistów, którzy będą uznawać, że WWE są rasistami, ponieważ teraz Apollo Crews jakby chodzi drogą swoich przodków, którzy pochodzą z Nigerii i dlaczego skoro on chodzi imi śladami, to dlaczego on musi być heelem? Dlaczego on nie może być dobry? I już od razu WWE rasiści. Znaczy, żebyście mnie w tym miejscu źle nie zrozumieli. Ja oczywiście uważam, że rasizm to jest jedna z najgorszych rzeczy na całym świecie. Jednak, no patrzmy, to jest WWE i na niektóre rzeczy trzeba patrzeć z lekkim dystansem. No ale tak, ogólnie Apollo Crews jest mega heelowy, ponieważ nosi szalik i już nie nosi majtek, tylko ma długie spodnie. No i ma dzisiaj zawalczyć z Shinsuke Nakamurą i jak pokazał stal Bigiemu tydzień temu, tak teraz pokażę go Shinsuke. No i rozpoczęliśmy walkę, ogólnie panowie sobie walczyli całkiem niezły sposób. No ale pamiętajmy, to nie jest ich pierwsza walka, walczyli ze sobą tydzień temu, nie wiem, czy nie walczyli ze sobą jeszcze kilka tygodni temu, no ale ogólnie kiedy Apollo w pewnym momencie chciał wyjść z ringu, zaatakował potem Shinsuke schodami, następnie tam raz użył swojego szalika, gdzie tam chyba Shinsuke chciał mu wykonać sleeper hold, on właśnie dotknął szalika, no i potem to skontrował, a następnie wykonał Olympic Slam, no i w taki sposób Shinsuke pokonał. No myślę, że możemy czekać z niecierpliwością na rozwój postaci Apollo Crewsa, ponieważ wiem, że jeśli poprowadzą go w dobry sposób, to będzie on jedną z najlepszych rzeczy na całym WWE SmackDown i troszkę szkoda, że nie będzie on jednak częścią Bloodline, ponieważ takie były głosy, że on dołączy do Romana Reignsa i Jeya Uso. Teraz jednak wątpię, patrząc na to, że oni są tacy bardzo pro-Samoa, on taki pro-Nigeria. No zobaczymy, jak to się rozwinie w najbliższym czasie, a teraz przechodzimy na zaplecze, gdzie rozmawiał ze sobą Paul Heyman i Roman Reigns. Ogólnie Paul powiedział, że właśnie jest już potwierdzone, że jeśli Daniel Bryan pokona dzisiaj Jeya Uso, to zmierzy się z Romanem Reignsem na Fastlane. Roman był taki trochę zdziwiony, ponieważ mówił, no to jak miał być tag team match, a teraz nagle będzie pojedynek one on one. Wtedy rozpoczął rozmyślanie, a my przechodzimy do ringu, gdzie był kolejny pojedynek, czyli Tamina kontra Liv Morgan. Ogólnie raczej nic, co jest godne zapamiętania. Tamina pokonała Liv Morgan, nawet nie było gdzieś tam przy ringu Billie Kay. No przynajmniej fajnie, ponieważ zwykle Tamina nie jest zbyt mocno pokazywana przez ostatnie, nie wiem ile lat już jest w WWE, przynajmniej z 9, jak nie 10. No ale niech se wygrywa i tylko mam nadzieję, że jakieś ciekawe story właśnie z nią i z Natalią opowiedzą. No bo bądźmy szczerzy, te wszystkie walki, które widzimy w każdym tygodniu, Natalia i Tamina kontra The Riot Squad, no to jednak one jakby nie dają jakiegoś wielkiego payoffu, tylko sobie tak panie walczą, walczą tydzień w tydzień. No i zwykle to jest taka walka, którą pomijam, jednak dzisiaj trochę dłużej o niej powiedziałem. Jednak teraz przechodzimy już dalej, ponieważ do ringu weszła zwyciężczyni żeńskiego Royal Rumble meczu, Bianca Belair. W ringu czekali już Adam Pearce oraz Sonya Deville, no i czekali tylko na to, kiedy Bianca Belair dokona swojego wyboru. Oczywiście zaczęła od tego, że no wszyscy jej mówili, że być może jest to najważniejsza decyzja w jej życiu.
A następnie na arenę znowu wyszedł Reginald i to w tym momencie, kiedy Bianca Belair miała powiedzieć imię i nazwisko osoby, z którą się zmierzy. Znaczy, w przypadku Asuki byłoby to tylko imię, no ale wiecie, o co chodzi. Ogólnie Reginald znowu zaczął, że no wiesz, musisz dobrze wybrać, a Sasha Banks cię pokona, bo ona jest taka dobra. I potem znowu wyszła Sasha Banks, która znowu powiedziała mu już chyba trzeci tydzień z rzędu, że gościu, nie mów za mnie. No i powiedziała, że jest najlepsza, może ona jest najsilniejsza, w sensie Bianca najsilniejsza, najszybsza, naj, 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 ale ona jest najlepsza, a to sprawia, że Bianca jest druga najlepsza. Jednak Bianca wtedy powiedziała: Sasha Banks, ja kontra ty, WrestleMania 37, wskazała na znak, nagle pyro zaczęło się robić bum, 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 bum. No i tym samym dostaliśmy potwierdzone, że na WrestleMania 37 Bianca Belair zmierzy się z Sashą Banks. Myślę, że było to raczej jasne, patrząc na to, że Bianca była na brandzie SmackDown. No i jak jeszcze patrzymy na Edge'a, który faktycznie mógł wybrać albo Romana, albo Drew, znaczy no Drew teraz nie jest mistrzem, no ale you know what I mean. Tak jednak, no Bianca było raczej pewne, że wybierze Sashę Banks. A teraz przechodzimy na zaplecze, gdzie rozmawiali ze sobą Sami Zayn oraz Król Corbin. Ogólnie Corbin nie do końca wiedział, dlaczego w ogóle teamuje się z Samim Zaynem. On powiedział, że no mamy ze sobą świetną chemię, no i możemy być mistrzami tag team. Jednak to, co Corbinowi przeszkadzało najbardziej, to ta cała ekipa filmowa Samiego, która cały czas go kamerowała. Następnie pojedynek właśnie z udziałem tych dwojga, czyli The Street Profits kontra Sami Zayn oraz Król Corbin. Ogólnie walka bardzo przyjemna, jednak moment, który naprawdę zrobił tą walkę, to pamiętacie pewnie, jak oglądacie wrestling, to Baron Corbin często robi taką akcję, że jakby przechodzi przez dolne liny, robi tak wokół narożnika i potem atakuje clotheslinem. No to właśnie tym razem, kiedy chciał wykonać tą akcję, no to ekipa filmowa Samiego niestety zablokowała mu drogę, on takie get out of my way. I no i dobra, to wyglądało bardzo śmiesznie, było stajmowane w naprawdę bardzo fajny sposób. Jeszcze pod koniec walki po raz kolejny mieli ze sobą na pieńku właśnie ekipa filmowa oraz Baron Corbin, ponieważ no właśnie zaczęli go kamerować, on się bardzo zdenerwował, no i postanowił tą ekipę zaatakować, co odwróciło uwagę Samiego Zayna. Potem został zaatakowany, otrzymał splasha od Monteza Forda, no i w taki sposób The Street Profits wygrywają. Czyli na ten moment mamy dwa mocne tag teamy na SmackDown i są to Street Profits oraz Alpha Academy i myślę, że w najbliższej przyszłości być może dostaną oni pojedynek o number one contendership na Fastlane albo nawet na WrestleMania. Dalej wywiad na zapleczu z Danielem Bryanem, gdzie Kayla zapytała się go, jak ocenia swoje szanse na pojedynek z Edge'em na WrestleMania. On powiedział, że no w sumie są całkiem wysokie, wystarczy, że wygram z Jeyem Uso, potem z Romanem Reignsem, no i już cyk, mam walkę z Edge'em. Jednak skoro już powiedział jego imię, no to musiał oczywiście pojawić się sam Edge, który powiedział, że no w sumie fajnie byłoby razem się zmierzyć z Bryanem na WrestleMania, a wtedy Bryan powiedział, że dobra, teraz nie będziemy mówić, co by było gdyby, ponieważ w tym momencie muszę się skupić na pojedynku z Jeyem Uso, jednak jeszcze nie teraz, ponieważ dalej na arenę wyszedł sam Monday Night Messiah, Friday Night Messiah, chociaż w sumie teraz już nie jest żadnym Mesjaszem, Seth Rollins. Ogólnie zaczęło od tego, że jego zażalenie z zeszłego tygodnia zaczęło trendować po całym social media i zanim zdołał powiedzieć cokolwiek więcej, na arenę wyszedł The Swiss Cyborg Cesaro. Ogólnie Seth powiedział, że gdyby nie to, że Cesaro jakby odwrócił się od niego te 2 tygodnie temu, to w tym momencie byłby mistrzem Universal, no i wystarczy, że przyjmie wizję Rollinsa I będą razem po prostu rządzić na całym SmackDown. Jednak raczej Cesaro nie był zbytnio tym zainteresowany, ponieważ postanowił wykonać potężny swing na Sethie Rollinsie, czym raczej dał do zrozumienia, że nie jest zainteresowany wszystkim tym, co ma do zaoferowania Seth Rollins, i kiedy wychodził z areny, na arenie pojawił się Daniel Bryan. A skoro pojawił się Daniel Bryan, no to następnie pojawił się Jey Uso, no i rozpoczęliśmy nasz main event, który tak jak zwykle z udziałem tych dwojga, ponieważ nie jest to pierwszy raz, kiedy w main evencie SmackDown mierzą się ze sobą Jey Uso oraz Daniel Bryan, no pokazują naprawdę kawał świetnego, profesjonalnego wrestlingu, jednak zakończenie było dosyć ciekawe i być może dużo osób nie było zbytnio z tego powodu zadowoleni, ponieważ no skończył się ten pojedynek przez countout. Ogólnie dwójka została wyliczona, no i koniec pojedynku. No i teraz ludzie narzekają, że no, nie będzie Daniel Bryan kontra Roman Reigns, jednak ja tak nie twierdzę, myślę, że nawet ta dwójka się zmierzy, a jeśli nawet nie, to dostaniemy ten tag team match, o którym była mowa przez cały praktycznie odcinek SmackDown. No bo patrzcie, co by było, gdyby Daniel Bryan tak po prostu wygrał dzisiaj z Jeyem Uso i dostał title shota na pojedynek z Romanem Reignsem? No musielibyśmy jeszcze jakoś prowadzić ten program aż do Fastlane, a Fastlane mamy za miesiąc i myślę, że każdy by już miał takie, o dobra, Daniel Bryan kontra Roman Reigns, nie chcę oglądać tej walki, a tak to możemy budować cały czas ten program, nie wiedząc do końca, co na pay-per-view się wydarzy, więc ogólnie daje temu naprawdę bardzo spory plus. No a następnie na arenie pojawił się Roman Reigns, ponieważ po walce Daniel Bryan postanowił zaatakować Jeya Uso i wykonać Yes Lock. Oczywiście wszystko ogarnął Roman Reigns, jednak nie na długo, ponieważ on również dostał Yes Lock, jednak oczywiście wtedy już Jey Uso zdołał się ogarnąć, zaatakował Daniela Bryana, następnie Roman wykonał Spear, potem wykonał gilotynę, dobranoc, w taki sposób show się kończy. Nie było ono najgorsze, nie było ono najlepsze, według mnie troszeczkę za dużo tag team meczy, znaczy były chyba tylko dwa, jednak co nie zmienia faktu, że ostatnimi czasy SmackDown miało jednak zdecydowanie lepszy poziom. Jestem ciekawy, co będzie dalej z postacią Apollo Crewsa, jestem również ciekawy, co będzie z tytułem Universal. Ja tymczasem już nie przedłużam, mówił do was Lesiu z Attitude Polska, lajkujcie, subskrybujcie, no i słyszymy się już wkrótce. Cześć!